Siemka, dzisiaj wam zaprezentuję bitwę czołgiem T dwadzieścia osiem. Jest to niszczyciel amerykański, który jest, który prowadzi do T sto dziesięć E trzy. Jest to ósmego tieru i gramy na mapce Fjord. Od razu oznajmiam, że nie mam jeszcze najlepszej armatki. Mam to sto pięć milimetrów, które jest najlepsze na T dwadzieścia pięć A T. I to działo ma trzysta dwadzieścia uszkodzeń i sto dziewięćdziesiąt osiem penetracji. Co sądzę o tym czołgu? Według mnie czołg ten jest strasznie wolny i pancerz. Myślałem, że, myślałem, że pancerz będzie lepszy. Tutaj przyspieszymy. Tutaj niestety dos-, dostałem strzał od Indian Panzera, który tam się chowa.
To musiał poczuć.
Strzał w Tygrysa. Tutaj w miarę, w miarę współpraca była z T trzydzieści cztery. No, tutaj <laughs> takim cudem ding.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
To co to działo po prostu tak niezbyt fajne jest. Tam strzał od I C trzeciego. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Co o tym powiem tak. Tym czołgiem gra wygląda strasznie nudno, bo wszystko strasznie powoli się robi. To akurat mam szczęście, bo Indian Panzer, yy, nie trafił mnie. W ziemię trafił, jak, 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 jak widzieliście. Tak jak mówię, tutaj była współpraca z T trzydzieści cztery. Gracz taki w kit. tysiąc dwieście. O, powiem do, inaczej, trochę lepszy jest graczem. Przegrywamy jeden trzy, damage mam jeden strzał, czyli trzysta pięćdziesiąt pięć. I co tu dalej zrobić?
Mam pierwszy wrak. Zaprosiliśmy na spółę. C trzy cztery.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
T trzy cztery dobił gościa. Wiedziałem, że tutaj gdzieś stoi tygrys. A się pokazał M pięć Stewart.
To musiał poczuć.
Tutaj miałem dużo szczęścia, że, że nie trafiłem w T trzy cztery. To byłoby niefajnie. Póki co to, to jest moja najlepsza bitwa tym czołgiem, jakim, jaką rozegrałem. Tak jak już mówiłem, za bardzo za tym czołgiem nie, przeba-, nie przepadam. Dla mnie za wolny. Póki co mam kiepskie działo i mi się za bardzo nim grać nie chce. No i jeszcze póki co to odgrywam, od, od, odkrywam jego potencjał. No ale po tej bitwie akurat yy, polepszyłem zdanie na temat tego czołgu. Teraz ładnie strzał w tygrysa. Ja wiem w ogóle, co ten tygrys tutaj w ogóle robi. Zamiast się obrócić yy, w moją stronę kadłubem, to on całą wieżą naokoło. Bardzo dziwne zachowanie gracza. Tutaj strzał w Isa, gąska.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Drugi strzał w Isa.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
To się bałem, że mi skapują bazę i za bardzo damage'a nie będzie. Ale na szczęście tego nie zrobią. Póki co mam dwa tysiące damage'a i dwa kile. Biję tą fałkę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Strzał za strzałem leci w Isa trzy, Isa zwykłego. No i strzał jego nie ma. Pięknie. Nagle z tyłu Is trzeci mi strzelił.
Może się zerwać w
A nie wiem, jak on to zrobił, że mi gąskę ściągnął. Szybka naprawa i obracanie i lejemy go. Przebił mnie.
To musiał poczuć.
Ogólnie zostało pięć sekund. Mogę powiedzieć, że w ostatniej chwili go zabiłem.
Dorwaliśmy go.
trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć damage'a. Expa było tysiąc dwieście pięćdziesiąt bez premium, czyli z premium byłoby jakieś tysiąc osiemset, dziewięćset. Dobra, więc będzie na tyle. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, cześć.